Mama, my nagrywamy. Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek, sorry za te rzeczy.
I Liwia jeszcze. <laughs>
Dobra, więc dzisiaj pół kolonie w aquaparku moja koleżanka Liwia była na niej.
Ja będę Lidią. <laughs>
Nie rób nią tak, bo ona jest grzeczna.
Wow.
Nie sorry za mój katar. Tak jak u Liwii, bo się spodziewam niespodziewanie, nie?
Ja mam alergię na królika.
Nie.
No tak.
Naprawdę?
No, zawsze kiedy dotykam mojego królika, to mam katar.
Dobrze, więc dobrze, wchodzimy. O, pan, pan Jurek od chemii.
Dzień dobry, dzieci. Najpierw trzeba was policzyć.
Dobrze, Laura, zawsze przygotowana. Proszę, masz tutaj swoją y, szafkę. A to nie twoja szafka, to jest twoja szafka.
A czarna? Ja nie lubię czarnego.
A co mnie to?
Hmm.
Pani Jana to co by ci powiedziała? Pani Renato, ja mogę jednak siedzieć? Dobrze. I co z tego, że nie lubisz dziecko czarnego? I co?
Hmm.
Zobaczymy za... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Aneta, zawsze przygotowana. Y, Aneta, będziesz miała szafkę z Lidią. A widzę, że Lidia też tam jest z tyłu, więc Aneta, odłóż tą opaskę, dobrze? Tak. Dobrze, dzień dobry, Lidia. No, same najlepsze oceny.
Dzień dobry.
No, trochę mnie zawiodła.
Y, nie wracajmy do tego tematu.
Ja wiem, Lidio, ale i tak ci postawiłam piątkę, więc się ciesz.
No, cały czas, do końca życia będę się cieszyć.
Dzień dobry.
Hej, ja powinienem być przy mojej siostrze. Odsuń się lepiej.
Ej, zostaw mnie! Zostawcie Lilię!
Odsuń się.
Zostawcie Lilię!
Dobrze.
Zostawcie Lilię!
Dobrze, przepraszam. Haha, słyszałeś, siora? Słyszałeś, siora?
Lepiej się do pani Renaty nie odzywać. Co słyszałam?
Nic, pani. Ja jestem chłopakiem.
Dobrze, proszę pani, gdzie mam szafkę? Osobno ze swoim bratem. To jakiś skandal!
To jakiś skandal, naprawdę.
Nie mam ze swoim bratem szafkę. Proszę mi tutaj odsunąć się, panie, panie.
Hej, hej, wepchnąłeś się tutaj.
Proszę, proszę. Za chwilę będziesz siedział. Nie będziesz dzisiaj tym. Dzień dobry. Ty zawsze, ty zawsze najgrzeczniejsza. Więc proszę, masz samą, masz sama szafkę. Bo wiem, że ty jesteś zawsze najgrzeczniejsza. Ściągaj kokardkę, Elena.
Ej, dlaczego? Ej! Hmm.
Elena, ja bym ci radziła nie ryczyć z byle powodu, tak jak Laura.
Ja nie liczę.
Dostała czarną szafkę i ryczy. No, Aneta, my to się lubimy, nie? Mm.
Tylko tak chwilę.
No.
Ech, no, ja chcę siawkę z moją siostrą.
Nie.
Dlaczego?
Dlatego, bo nie będziesz miał szafki ze swoją siostrą.
Dlaczego?
Dlatego, bo nie będziesz miał szafki ze swoją siostrą.
No dobra, to gdzie? Z kim? Mogę z Adrianem?
Nie ma Adriana żadnego, mamy Adriana. W sumie to nie mamy żadnego Adriana, ale mamy Adriana.
A.
Masz ze swoją siostrą, ja już się z tobą kłócić nie będę, gówniarzu.
A. Lubię pana, wiesz?
Masz same jedynki. Na półrocze też miałeś jedynkę. I proszę ciągnąć mi te okulary. N- nie płacz, jak Marcelina świeci cyca.
Nie mam tak na nazwisko.
Masz i masz tak naprawdę na imię też. Nie obrażaj, nie obrażaj cię Marceliny. Marcelina świeci cyca.
Boże, siusiu.
<laughs> Ja pierdzielę. Ja nie mogę. Dobrze, już tylko my. Ja chcę być pierwszy, ja jestem w pucharze. Dzień dobry, gdzie mogę mieć szafkę? O, mój Oluś, same szósteczki. Proszę tutaj, z plusikiem. Tak, możesz ściągnąć czapkę, ale okularów raczej nie.
Zatrzymaj na chwilę. Oluś, szósteczki z plusem. <laughs>
No, ha, ha, ha. Kurde, to pani Renata przecież tu.
Czy ja słyszałam?
Nic nie słyszała pani. Przecież...
Mam już siedemdziesiąt lat.
A dokładnie to sześćdziesiąt pięć pewnie, nie, no co?
Eee, fuj.
Wiemy, że w ogóle siebie nie przypominamy, bo jesteśmy bliźniakami dwujajowymi. Ale charakterek to się ma, nie siora?
No, ale wy jesteście lamusami. Ha.
Sama jesteś lamusem, dziewczyna.
O Boże. Ha.
Cześć, Bartuś. Cześć, Bartuś.
Cześć.
Tatuś za chwilę, tatuś ci da jakąś szafkę? Proszę. Proszę. Dobrze, Bartuś, idź.
Dobra, tato.
Bartuś, tatusia, nie.
Hej! No, taki tatusia, taki tatusia, tatusia sineczek.
Zostawcie mojego przyjaciela. A ty co, kujoneczku?
Broni swojego przyjaciela.
Jaj! Broni swojego psypupela. Nie? Tak.
To było?
Broni swojego przyjaciela. Spadaj.
Dobra, następny.
Czemu Marcelina Świecica jest nadal w toalecie? Dzień dobry, jestem Antoni. Tak, Antoni, dostałeś trójkę na półrocze.
Hmm.
A dobra, tutaj nie. Tutaj też są szafy zajęte. Tutaj te... O nie, tutaj jest jedna.
Tylko żebyście się nie pomylili lepiej. Nie, musi być chłopiec, dziewczynka.
Czemu?
Adrian, co ty robisz? Musi być chłopiec, dziewczynka.
No nie musi być chłopiec, dziewczynka Renata! Nie musi być chłopiec, dziewczynka, pani Renato. Dzień dobry, mam na imię Kuba i lubię żyć Kubę. I mam plasterek na policzku, bo Adrian mi przykleił nóż. Nie, Adrian, nie, Adrian, nie.
Fuj. Fuj.
Ty mi przykleiłeś ten nóż.
Jak mu przykleiłem? Hm, nie przykle... Znaczy tak. No, ja przyklejam, ale ja nawet wbijam. Ha, ha, ha.
Hmm? Nawet. Dobrze, da. Dobrze, możesz... Dziewczynki, tutaj może być Adrian, tutaj może być Kuba z wami.
Mm. Ech, no dobra, ale on nie ma wstępu do naszych plecaków, bo w szkole ciągle nam grzebie w plecakach.
Nieprawda, prawda, prawda.
No, mi ukradłeś raz, mi ukradłeś raz telefon. Musiałam cię gonić po całej szkole.
Wcale nie zostawiłem go na boisku pod trawą.
Idę tam. Nie, moja droga, nie idziesz. Mm.
Dobrze, już wszyscy zrobili się...
Ale ja chcę być tą panią. No ale ty jesteś wszystkim. No nie, ty jesteś. Ale ty jesteś, ja chcę być na chociaż jednym nauczycielem.
Marcelino, przestań płakać. Nie będą ci wszyscy mówić, że jesteś świecicyca. Ale mam tak na nazwisko. Dobrze? Dzisiaj występujemy dwóch, dwóch, dwie dziewczynki albo dwóch chłopców, albo dziewczynkę i chłopca, którzy będą rządzić. Dobrze, więc zapraszamy Anetę! Ui! I Lidię! Dobrze, więc wy dzisiaj macie za zadanie rządzić. Będziecie patrzeć na placu zabaw. Dobrze, więc o dwunastej się spotykamy tutaj. A tak to możecie zrobić co chcecie.
Tak!
E, a my co, musimy siedzieć?
No, chyba tak.
O nie, rozlało się, trzeba iść do środka. Wszyscy... Ej.
Wszyscy rozpadało się. Eee, no trudno. Po co ona wzięła kredy? A, żeby się nie rozpuściły.
Nie, ma... one się tutaj malują.
A.
<laughs>
Zostawcie mnie w spokoju.
Marcelina świeci cyca, Marcela świeci cyca i to nie wcale tak, że powodzę w miejscowości ostry pierdzioch.
<laughs> Chodźcie, idziemy. Chodźcie, idziemy.
Pa!